Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wszystkie emocje przeciwstawne do siebie są zarazem tak blisko i tak daleko od siebie? Dobro i zło przenikają się we wszystkim. I są zarazem blisko do siebie, jak i daleko. To, co mówiłam Ci w jednym z odcinków podcastu, to, że ktoś postępuje według Ciebie w zły sposób, być może ma dobre intencje, więc to dobro i zło też się ciągle przenika. Ale dzisiaj chciałam skupić się na lęku i ciekawości. Z jednej strony bardzo im daleko jest do siebie, bo jeżeli coś nas przeraża, to chcemy od tego uciec. Ale z drugiej strony jest tyle rzeczy, które, które nas ciekawią, które chcemy poznać. Jest w tym bardzo dużo takiej chęci poznania, ale towarzyszy temu lęk. Lęk, jak to będzie, czy nam się to spodoba, czy to jest właściwe, czy to jest odpowiednie. I dużo tych elementów związanych z lęką, z lękiem i obawą. Więc zobacz, wszystko, co ma swoje przeciwieństwo, jest jednocześnie temu bardzo bliskie, jest nierozerwalnie związane. Prosty przykład, związany z jakimś twoim celem, który, który masz aktualnie do, w planie do zrealizowania. Z jednej strony jesteś bardzo ciekawy, ciekawy tego, jak to będzie, kiedy ten cel zrealizujesz. Ale towarzyszy też temu lęk, obawa, czy rzeczywiście tak będzie, czy w ogóle go zrealizujesz. I jesteś ciekawy tej drogi, towarzyszą temu emocje takiego podekscytowania, chcesz już wyruszyć, chcesz działać, ale czasami ten lęk trzyma cię w miejscu. I teraz pytanie, co tutaj będzie silniejsze? Czy silniejszy będzie lęk, który cię powstrzyma i powiesz sobie, nie, nie działam, to nie ten moment, czy będzie silniejsza ta ciekawość? Ciekawość, chęć poznania, sprawdzenia siebie, sprawdzenia tej drogi do celu i co tutaj wygra? Bo jest to na tej płaszczyźnie takiej rywalizacji. Wszystkie emocje w nas tak naprawdę rywalizują i walczą o naszą uwagę i która w danym momencie okaże się silniejsza i dojdzie do głosu. Ale przy tym lęku i ciekawości jest to tak niesamowicie cienka granica i ciągle one sobie będą towarzyszyć. Nawet jeżeli podejmiesz chęć działania, odważysz się, to ten lęk będziesz ciągnąć za sobą. Jeżeli Zdecydujesz się zostać w miejscu, to ta ciekawość będzie do ciebie ciągle powracać. Będziesz się zastanawiać, a może jednak, a może zacznę działać. I co tutaj możesz zrobić? Bo lęk oczywiście też jest dobrą emocją, bo bojąc się tego, co, co będzie, możesz skupić się bardziej na tym, jakie przeszkody się pojawią na twojej drodze, co może zadziać się nie tak. Więc też nie chodzi o to, żeby te emocje usunąć i pozbyć się lęku. Nie, w żadnym wypadku. Chodzi o to, żeby dzięki tej emocji dostrzec pewne rzeczy, żeby wykorzystać ją na plus. A ciekawość też jest piękną emocją i pozwala ci się realizować, ale jeżeli pozbędziesz się tego lęku i będzie tylko i wyłącznie ciekawość, to możesz na ślepo dążyć do celu, nie zważając na to, że pojawią się jakieś przeszkody, jakieś ograniczenia. Więc warto tutaj równoważyć te emocje, lęk, ciekawość. Każda, z każdej coś wziąć dla siebie, co jest ci potrzebne i co będzie, co będziesz mógł wykorzystać na, na przyszłość, na to, żeby realizować swoje cele, pasje. W żadnym razie nie chodzi o ich wyeliminowanie. Nie. Bo lęk, tak jak powiedziałam, może być dla ciebie takim ostrzeżeniem. Popatrz, sprawdź, zanim zaczniesz. A ciekawość popycha cię do działania. Chcesz zobaczyć, jak to będzie, co się wydarzy. I dlatego tutaj między nimi jest ta cienka granica, takie z jednej strony tak dalekie od siebie, bo ciągną cię może w dwie różne strony. Lęk chce cię zatrzymać, ciekawość pcha cię ku realizacji, a z drugiej strony właśnie tak bliskie, bo jeżeli będziesz je łączyć, będą ze sobą współdziałać, to możesz, będą ze sobą współdziałać, to możesz dużo osiągnąć. Bo lęk pozwoli ci zwrócić uwagę na to, co może pójść nie tak, co może się zadziać, co jest ci jeszcze potrzebne, a ciekawość będzie właśnie pchać cię do realizacji celu, do sprawdzenia tego, jak będzie, do sprawdzenia samego siebie. Bardzo ciekawe jest to połączenie i myślę, że też możesz je dostrzec u siebie. Zwróć mocniejszą uwagę na to, jak działa u ciebie lęk i ciekawość. Trzymam kciuki. Cześć!